Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Gmina Kępno zakończyła budowę przystanku w rejonie Dworca Zachodniego w Kępnie. Wartość inwestycji wyniosła siedemset osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych, a sto tysięcy złotych do tej puli dorzucił powiat kępiński.
Ktoś by mógł powiedzieć, gdzie są te pieniądze. Zresztą takie głosy też, też padały, ale te wiaty, które się tutaj znajdują, toaleta, są to wszystko urządzenia bardzo, bardzo drogie. W dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie, gdzie ceny materiałów, produktów idą strasznie, strasznie, strasznie w górę. Trzeba powiedzieć jedno, że zanim wiaty mogły być postawione, zanim toaleta mogła być postawiona, była stworzona cała infrastruktura podziemna. Doprowadzona energia elektryczna, woda, kanalizacja. Mamy tu również kamerę monitoringu miejskiego, to wszystko, oświetlenie, nowe lampy, to wszystko ziem, mała, małą zieleń, która ma uatrakcyjnić to miejsce, nowa kostka, podbudowy, to wszystko wymagało, nowa organizacja ruchu, to są wszystko projekty, na te wszystkie inwestycje musieliśmy, na te wszystkie rzeczy musieliśmy znaleźć środki. A inwestycje dzisiaj nie są, nie, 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 nie należą do najtańszych, wszystko dzisiaj wymaga dużo zaangażowania, dużych środków, stąd przy tej wielości, złożoności tej inwestycji takie, a nie inne koszty.
Przed realizacją zadania nie brakowało głosów, dlaczego w tym miejscu taka wiata, a nie na przykład na byłych terenach P K S u.
Dworzec P K S u został sprzedany około dwadzieścia chyba lat temu, ponad dwadzieścia lat temu. Też to był burzliwy czas, nie wiem, czy pan, panie redaktorze, pamięta, jak, jak dochodziło do sprzedaży dworca P K S u, jakie to było duże zamieszanie. Wtedy w Kępie istniała taka organizacja, która o wszystkie niecne zamiary mnie oskarżała. A tymczasem P K S został sprzedawany przez, dworzec P K S u został sprzedawany przez firmy, przez P K S, nie przez gminę Kępno, a gmina Kępno nigdy nie była właścicielem terenów dworca P K S u. Natomiast my nie, w dzisiejszym zmieniającym się rzeczywistości nie potrzeba dworców, potrzeba przystanków, ale profesjonalnie zrobionych. A takich właśnie mamy do czynienia tutaj przy ulicy Broniewskiego, do profesjonalnym przystankiem przesiadkowym dla tych podróżnych, którzy chcą korzystać z komunikacji y, autobusowej.
Budynek po byłym Dworcu Zachodnim należy już do gminy Kępno, ale jego przeznaczenie będzie zupełnie inne.
Ta nieruchomość stanowi już własność gminy Kępno, ale mamy zamiary stworzenia tam w przyszłości Domu Kultury, o którym kiedyś wspominaliśmy, o którym kiedyś wspominałem i, i te sprawy, mam nadzieję, będą mogły być w przyszłości zrealizowane.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.